Siema widzowie, siema widzowie. Drugi wakacje drugie, możemy tak zrobić, które widzowie chcą spotkać się, to Toruna pijerdają i fotkę można mnie, ten, to już powiem, to widzowie są widzowie, które widzowie lubią mnie bardzo, a jak mnie nie bardzo nie lubią, to proszę tam nie pierdać. Ten, mordy, widzowie, taki filmik zrobię, który wybije YouTube się. Jak wybije się YouTube, to zobaczymy, możemy się spotkać. Toruna, Warszawy, dwa kraje w jeden i no, i muszę ten ronę mieć, jakąś gaźnik, no. I wiecie, kurde, jakiś kurde, taki Hulk przyjdzie do mnie, ale nie poradzę sobie. I widzowie, zrobimy tam drugi rok, robimy wakacje, ogarnę sobie samochód i siema!